Sezon dostaw ciepła na potrzeby centralnego ogrzewania w Olsztynie można uznać za otwarty. Już od dziś mieszkańcy spółdzielni Jaroty, jeżeli zechcą, mogą wygrzewać się w swoich domach do woli. Amatorów ciepła w mieście jest jednak znacznie więcej, dlatego też pracownicy Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej mają ręce pełne roboty.
Ze względu na to, że od momentu zgłoszenia zapotrzebowania na ciepło jesteśmy zobowiązani w ciągu 12 godzin to ciepło dostarczyć. Przy włączaniu obiektów dużych odbiorców, w sensie spółdzielni, no to rzeczywiście mówimy tutaj o jakimś tam wyzwaniu.
Tylko dziś, w czwartek 24 września, włączono około 130 węzłów cieplnych, a w sumie będzie ich ponad 1500. Zgłoszenia wpływają na bieżąco, bo to nie MPEC, a właśnie odbiorca decyduje, kiedy chce włączyć ciepło.
Przy dzisiejszym stanie automatyki pogodowej moglibyśmy to ogrzewanie włączyć o każdej porze roku, a nawet je utrzymać przez cały rok.
Pracownicy MPEC-u w tym gorącym okresie muszą sprawnie uruchamiać poszczególne i, jak się okazuje, bardzo liczne obiekty. Na szczęście sam proces włączania ogrzewania na węźle trwa niemal chwilę.
Uruchomienie węzła polega na otwarciu zaworu wysokich parametrów, które zasila wymiennik CO. Potem przechodzimy do załączenia pompy, która jest na tablicy rozdzielczej, czyli to sprawdzenie, czy pompa działa i się załączyła. Mamy wskaźniki na pompie, które nam pokazują, czy w jakim systemie działa pompa w auto, czy jaka jest prędkość pompy. I to nam wystarczy do uświadomienia, że mamy instalację załączoną do centralnego ogrzewania.
I kiedy mieszkańcy poczują, że robi się ciepło?
Za 10 minut. I to wszystko. I już mogą być zadowoleni, za chwilę będzie ciepły grzejnik. Góra grzejników będzie bardzo ciepła.
Pomocny, a wręcz dziś już niezastąpiony w sterowaniu obiektami MPEC-u jest system telemetrii zdalnej węzłów i liczników. Tym szybkim sposobem można także uruchomić ogrzewanie bez wyjazdów.
Spośród ponad 1500 węzłów połowa może być sterowana i uruchamiana zdalnie.
Wystarczy wybrać konkretny adres, kliknąć kilka poleceń w specjalnym programie i ciepło zaczyna płynąć do danego budynku. Trwa to kilka minut.
Po prostu uruchamiamy regulator pogodowy, a on uruchamia pompę i wtedy zaczyna płynąć ciepło.
Jednak by było tak pięknie i sprawnie, w czasie dostarczania ciepła miejska spółka musi dbać o swoje urządzenia i sieci przez cały rok. Na węzłach przed uruchomieniem także wszystko musi zostać sprawdzone.
Uzupełniamy złady, tak? No, zdarza się, że w sezonie letnim ktoś robi jakieś remonty i tak dalej, więc są zrzucane złady. Sprawdzamy pompy, czy wszystkie pompy są gotowe do rozruchu, wszystkie filtry i ogólnie, czy nigdzie się nie pojawiają nieszczelności na instalacji.
Praca w RE, tym samym Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Olsztynie jest już przygotowane na przysłowiowy sezon grzewczy, który potrwa pewnie do maja.